Siedzi kolejna ryba. Siemanko, witam Was serdecznie z nadwody. Po raz kolejny letni wypad, letnie popołudnie. Pogoda niemal idealna, praktycznie bezwietrznie, dlatego dziś będę próbował złowić swoją pierwszą rybę na popera. Będzie to X-Pop i Salmo Rattling Pop. Mam też przynętę od Westina Spot On, dlatego też będę nią próbował porzucać. No i co? Ja ładuję się na beli i zaczynam łowienie, a wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i mam nadzieję, że widzimy się przy rybce. Hej! Na pierwszy rzut leci taki poperek, kijek to Savage Gear Parabellum C C S trzy czternaście, wędka bardziej pod okonia, do tego kołowrotek Shimano Nexave w rozmiarze dwa i pół tysiąca, plecionka, e, bodajże jest to Daiwa ośmiosplotowa e, do dziesięciu kilo wytrzymałości. Dobra, zaczynamy. Woda jest super czysta. Mam nadzieję, że będą aktywne okonie przede wszystkim, bo to fajnie by było, jakbym w końcu połowił jakieś okonki. Jest pierwsza rybka na popera. I jest okonek. Ale fajnie. Udało się. <laughs> Pierwsza rybka na popera. Okonek. A tam chyba szczupak buszuje. Taki okonek na poperka. Jest! <laughs> Pierwsza w życiu ryba na popera. Super to wygląda, jak tak goni. Yy, siedem. Gdzie? Tam coś chciało, stało i chciało zdjąć od razu tego popera z ziela. Ale widzę, gdzie wisi, także go zdejmę. Na całe szczęście.
Dobra, zawiązana na nowo, lecimy dalej. Miejmy nadzieję na kolejne rybki. Siedzi ryba. I to siedzi szczupak. Ale mnie obróciło na beli. <laughs> Siedzi kolejna rybka na popera. I to całkiem przyjemny szczupak. <laughs> Taki koleżka na popera się skusił. Ale go wciągnął. Skubany. Ale go wciągnął. <laughs> Nie, tu są szczypce duże. Dobra. O, jeszcze bałagan w szczypcach. <laughs> A szybciej podbiłem, bo miałem zawieszone na trzcinach. Ale go wciągnął pięknie. O, wypluł. Fajnie, dobra. Taki maluszek. Uciekaj. <laughs> Ale mnie obracało na beli. Dosyć silna rybka. Powiem wam szczerze. Super. <laughs> Kilka rzutów, już dwie ryby. Ale jazda. <laughs> Wow, jestem pod wrażeniem. Fajnie. <laughs> Jest kolejna rybka na popera. Całkiem przyzwoicie spadła, a wydawało mi się, że to będzie fajny okoń. To mógł być fajny okoń, naprawdę. O kurde. Jest. Jest okonek kolejny na popera. <laughs> Ale jazda. Chwilę wcześniej spadła rybka, a teraz wpada okonek. No, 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 spokojnie. Taki okonek na poperka. Drugi już dzisiaj. I do tego jeden szczupak. Chyba zostawię je na razie w siatce i zobaczymy, bo może jeżeli stoją tutaj przy tym zielku, to odprowadzą mi stado, jeżeli będę je wypuszczał. Więc zobaczymy. Porzucamy trochę i może jeszcze kilka się uda złowić. Jest. I to jest okoń? Tak, i to jest fajny gar... fajny garbus. To jest kolejny garbus na popera. <laughs> Trzeci już dzisiaj. <laughs> Ale fajnie. <laughs> W końcu chyba je trafiłem. I chyba w końcu trafiłem z przynętą na nie. Jest kolejna rybka. Jest kolejny okoń na popera. Ale zab- O, ale piękne ma kolory. Zobaczcie, jaki ciemny. Ten żerował na dnie. Ma bardzo mocno pokaleczoną głowę, co oznacza, że żeruje na dnie, na rakach. Piękny, ciemny okoń. Nieduży, ale piękny, ciemny, z czerwonym brzuchem. Ale piękności. Trzy takie piękne skubańce na popery. Wszystkie w takich samych pięknych, ciemnych kolorach. Chodź. Takie fajniuchne.
Chwilę wcześniej był jeszcze jeden i mały szczupaczek. Przenoszę się na inną miejscówkę, podobną, z trzcinkami. Mam nadzieję na więcej okoni. Ja pierdolę. Dobra, zobaczymy, czy tutaj przy trzcinkach też one będą. Jest masa ziela. Nie wiem, jak mi się uda poperem tutaj łowić, ale spróbuję. Ole! Siedzi szczupak. Oj, to całkiem fajny szczupak. Tam chyba były dwa czy trzy, bo tak się zerwały do tej przynęty. Jak nie wiem. Zaplątał się za ziele. Wyszedł. Jest kolejna rybka na popera. Jest kolejny zbój na popera. Dobra, rybka odpięta. Chwilę odpoczęła w podbieraku. Taki fajny szczupaczek na poperka.
I popłynął. Cztery okonie, dwa szczupaki. Popper się spisał, a ja łowię dalej. Siedzi kolejna ryba. I to... <gasps> Ale piękny garb! Ale piękny garbus! Jest! Ale piękny garb! Ale piękny garb! Wow! <laughs> Na popera! Ale piękny garbaty! Ja nie mogę! Ale garbaty na popera! Ja! Wow! Ale piękny garb! Ja nie mogę! Na popera taki garb! Ja! Ale piękna ryba! Uuu, bo takiego klocka tu przyjechałem. Ale piękny! Ale piękna ryba! O kurde! <laughs> Muszę wziąć drugie szczypce, bo tymi nie dosięgnę. Ale piękne rybsko.
Odpięty. Wrzucam go do podbieraka, muszę go zmierzyć, bo jest przepiękny. Ale piękny garb. Na popera. Myślałem, że to szczupak. Ja. Ale piękny garbus. Ale piękny garbaty. trzydzieści dziewięć i pół centymetra. Ja pierdzielę. Ale piękny garb. Ale piękne rybsko. Zobaczcie tego kloca. Ale piękne okonisko. trzydzieści dziewięć i pół centymetra na popera. Dobra, wypuszczamy go. Jest! Piękny okoń na popera. Jaka jazda, co za branie. Ale ryba. Wow! Super, jest! No to lecimy dalej. Jest kolejna rybka. Kolejny okoń na poperka. Tym razem sporo, sporo mniejszy, ale jest. No się zapiął. <laughs> Odpięty. Maluszek. Uciekł. O, ale tam drobnicy stało. Siedzi ryba. I to jest szczupak.
Z nim będę... O, i to jest fajny szczupal. I tu będzie problem, bo jestem w takim zielu, że będzie go ciężko wyjąć. Chyba że uda mi się do niego podpłynąć. Jest, wyszedł. Ale ostro, ostro idzie w ziele. Dlatego boję się, że mi spadnie. <laughs> O, tam jaki stał. A spróbuję się tu dobrać do niego. Kawałek wyszedł, ale nie wiem w ogóle, gdzie on tutaj stoi. Albo już nie stoi. O, być może już spadł. Nie, jest! Jest, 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 jest! Ma jedną kotwicę z zewnątrz, dlatego się zaplątuje w ziele. Opa, siedzi. Jest kolejny szczupal <laughs> na popka. Ten nie uderzył czysto. Taki szczupaczek. A, strzelił jeszcze z ogona. Siedzi kolejne rybsko. Ale idzie tam po tym zielu. Ale się zaplątał. Wyszedł. I znowu w zielu. Wyszedł. Nieduży szczupaczek. Też wściekły. Ale wściekły.
Czwarty dzisiaj na poperka. Uciekł. Siedzi kolejna rybka. Kolejny okonek na popera. Ale maluch. Taki maluszek skusił się na popera. Taki maluch. Siedzi kolejny. I ten jest całkiem przyzwoity. Ten jest całkiem, całkiem przyzwoity szczupak. Hopa! O, i wypluł jeszcze. Dobrze, nie będę się męczył z odhaczaniem. Wypluł sam popera. Szedł razem z zielem. Nie, też nieduży. Myślałem, że troszkę większy niż pozostałe, ale nie. Chociaż długi, ale chudy strasznie. Czekaj. Ale nie trafił maluch. Nawet ziele na poperku mu nie przeszkadzało. <laughs> Jest kolejny. <laughs> Jest kolejna ryba. <laughs> O, i ten też wypluł. Fajnie. A może to ten sam? <laughs> Może to nawet ten sam szczupak, co przed chwilą. Tak, to ten sam szczupak, co przed chwilą był. <laughs> Ale jazda. Uciekaj. Więcej nie bierz. Na razie.
No i na dzisiaj to tyle. Tak jak widzieliście w materiale, udało się złowić pierwsze rybki na popery. Całkiem fajne, fajne, fajne rybki. Piękny okoń wpadł, piękny, przepiękny okoń. trzydzieści dziewięć i pół centymetra. Do tego pięć czy sześć szczupaków, nie liczyłem nawet. Kilka mniejszych okoni, także wyjazd zaliczony na szóstkę z plusem, że tak powiem, bo ten okoń naprawdę zrobił mi dzień. Dobra, dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę i subskrypcję, a ja uciekam do domu. Do następnego. Heja!